Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego wyzwania Droga do domu, w którym ogrywamy dodatek Ranczo. Witamy się razem z Bruce'em, który jak widać od samego rana jest tutaj gotowy do y, pracy. I już patrzymy, czym my się tutaj musimy najpierw zająć, jak tam nasza Szaj. Albo może najpierw kurnik. Yy, kurnik, kurnik, brudnawy. Dobra. Chodź, zbierz jajka, rozrzuć karmę i bardzo proszę, posprzątaj kurnik. Dobrze, wspaniale, dobrze, dobrze. No i pięknie. O, dobra. To ci oczywiście sprzątniemy. E, tu sobie zbierzesz trawę preriową. A, nie mogłeś do kurnika iść, bo pewnie szaj stoi. Mm, a jak tu? Czyste, dobra. Jeszcze nie zebrałeś tej kupy. Dawaj. O, poszły im minusy. Ze sobą gadają. Koński obornik zwykłej jakości znalazłeś. A czy tutaj też y, czyste legowisko? Dobra. I jeszcze tutaj możesz zebrać trawę preriową. I yy, uzupełnij karczochy znalazłeś. Uzupełnij paśnik trawą preriową. Dobra. Jak tam yy, nasze... A wszystko świetnie. No to dobra, to teraz bardzo proszę, zbierz jajka. Aha, czemu nie możesz pod... Jak ci piłka przeszkadza? No co ty gadasz? Podejdź tu. No przecież piłka leży tak, że nie przeszkadza. Aha. Nie wiem, ile ja ją przesunęłam. Dobra, zbierz te jajka. O, to też zbierzemy. Kogut pieje, pięknie. Rozrzuć karmę w okolicy. Dobra. I posprzątaj kurnik. Bardzo cię proszę. I lecimy zobaczyć, jak tam jeszcze chyba... A, już mamy, dobrze. Mm, to bardzo cię proszę, zbierz cały plon.
Mamy tutaj więcej miejsca, bo chciałabym jeszcze tutaj kup nawozy, kup nasiona olbrzymich roślin użytkowych. Chciałabym, żebyśmy mogli posiać sobie dwa razy y, dynię, dwa razy bakłażana i raz arbuza. Dobra. Y, I tu zasiejemy sobie bakłażana. Tu sobie zasiejemy dynię. Tu sobie zasiejemy bakłażana. Tu sobie zasiejemy dynię, a tu sobie zasiejemy arbuza. Zbieraj te truskawy. Ja bym tu jeszcze posadziła... A, jeszcze mamy karczochy. Dobra, to tu będziemy sadzać. Czy my mamy tę szałwię? Mamy czosnek, który możemy ewoluować, marchewkę, a tu fasolkę szparagową. Nie mamy szałwi, to szałwię zasadzimy, karczochy zasadzimy, fasolkę szparagową mamy, ale nie mamy groszku zielonego, więc to sobie też zasadzimy. I tu sobie jeszcze cztery truskawki rąbniemy. I zasiej to, kochany. Dobra, już masz piąty poziom y, ogrodnictwa, super. Nasz Joker za nami chodzi, ale widzę, że jest w bardzo dobrej formie. Bardzo dobrze, bo się będziemy musieli y, wybrać do miasteczka, oczywiście. I popodlewaj. Y, ty jesteś łomotek. Y, czy możemy ci przyjąć prezent? Możemy od łomotka. I wręczyć prezent y, może... Czemu plonu nie możemy? Może plonu nie chcę. To jest dziki królik, nazwiemy go. Nie, nie chcę znowu łomotek. Co te imiona się tak... Tu jest Śnieżka. Jej wręczymy prezent. Aha, oni chcą różnorodność, a w obrazach to zdjęcia nie. Dobra. Rób co trzeba. Co dostałeś? O konia. No dobra. Jak tam nasza kuska? Najedzony, zaspokojony, chodź ją wyduj, kochany. Tu napełnij miskę i zawołaj. A potem chodź, skorzystasz. No prysznica brać nie musisz, umyjesz zęby.
Oj, co ci jest, kochanie? Zabawa źle. Głód. No to chodź tutaj. Poproś konia, by jadł. Kyla, tak. Przyjaźnię się z Jupiter. Skąd ty to, siostra, wszystko wiesz? Pozyskaj wełnę. Idź poproś konia, żeby jadł. Jak ci ta piłka przeszkadza? Ja tego nie rozumiem. Wezmę tę piłkę, położę im o tu. Dobra, i teraz jeszcze raz. Poproś konia, żeby jadł. I bardzo proszę, chodź tu przygotujesz coś do jedzenia. Przepisy, śniadania, tosty z pomidorami dla rodziny. Bardzo cię proszę. Miejmy nadzieję, że zaraz się polepszy. Dobra, tosty są. Dzieciaki jak wstaną, będą miały co jeść, a ty bardzo proszę. Gdzie masz? Weź porcję sobie. Nektary nam się tutaj y, robią. Mamy też trzy truskawkowe, ale one są jeszcze nieleżakowane. Krótko leżakowany, jeszcze nieleżakowany. Ten śmietnikowy to w ogóle nie wiem, czy może leżakować. O, oczywiście tu jest do sprzątnięcia. Mhm. Czy, czy ty to idziesz? Aha, pójdziesz ją poprosić do zabawy. Jak nie może? No przecież ta piłka jest na samym środku. Jeszcze raz. Kyla! Nie, nie pójdę na pchlitarki. Mieszkamy w zupełnie dwóch różnych światach. Dobra, może dosiądź ją na chwilę. Może zobaczymy, czy my możemy rozmnożyć żabę. E, czy my się możemy wybrać e, na energiczną przejażdżkę? Czy to jej poprawia zabawę? No, dopiero zdobyta umiejętność skakania. No dobra, czy trochę ci... Oj, już nie chciałaś, biedna. Ale to nic, szaj, nic się nie stało. O, widzisz, jak sobie pięknie radzisz? Pięknie. Ale widzę, że to chyba jej trochę poprawia zabawę. O, ho, ho, zrzuciliśmy. Dobra, tu jeszcze. To chodź teraz jeszcze trenuj intensywnie omijanie beczek. Okej, na razie sobie skończymy, bo musimy pamiętać, żeby wybrać się z naszymi końmi e, do miasteczka, więc już lecimy. Dobra, jesteśmy. I bym chciała, żebyś Wysłał ich najpierw na trening. Zaraz zobaczymy, czego nasze koniki teraz najbardziej potrzebują, żeby trenować. Szaj, otwórz profil. Zwinność, myślę, że Szaj, a jeszcze Joker. Jest Joker, otwórz profil. Mm, Joker wytrzymałość najbardziej. Dobra, czyli tak, yy, trening konia. Szaj, zwinność, a trening konia Joker, yy, wytrzymałość. Proszę bardzo. Idźcie sobie potrenować. My w tym czasie się wybierzemy oczywiście do sklepu, który jak zawsze zgubiłam, ale już znalazłam. Dobra. Chodźmy sprzedać przedmioty. O, dzisiaj mamy dzień nowej umiejętności i nie zauważyłam. Musimy koniecznie jakąś umiejętność wbić. Yy, możemy sprzedać. Yy, dobra, możesz sprzedać jajko. Białą wełnę koniecznie sprzedaj. Główki czosnku też sprzedaj. Fasolkę mamy. Marchewki sobie zostawimy pięć, sześć dla naszych koni. Yy, co tu jeszcze? Trawę cytrynową sprzedamy. Zostawimy sobie czterdzieści truskawek. Dobra. Ziarno ryżu też nam niepotrzebne. Okej, no i pięknie, już żeśmy coś zarobili. E, wracamy teraz, gdzie jest ten nasz ośrodek jeździecki. O, zobaczcie, kto tu jest. Mm, Tajen na swoim koniu. Dobra. Chodź, zrób przyjazne powitanie z... Czy ty w ogóle będziesz szedł? A, lecisz, dobra. Klaczą. Tajen. Oho, już mi gdzieś wystrzeliło. Gdzie wy jesteście? Nie z tej strony. A, tu jesteście. Dlatego was nie widziałam. Oho, ho. No spokojnie, spokojnie, dobra. Są znajomymi. Yy, nakarmią z ręki. Może daj jej jabłuszko. Nie, nie idziemy na simowe sesje. Drugi poziom zwinności. Brawo, Szaj. Powiedz, że inspiruje cię do bycia lepszym. Pogadaj tutaj z Tajen o zdrowiu psychicznym. Możesz. Dobra. Możesz o sąsiadach poplotkować. O, dziękuję, to takie słodkie. No, super. Yy, dobra.
Osham.
Yy, przyjazne jeszcze. Mm, głębokie zamyślenie, ożywiona rozmowa. Proszę bardzo. Shay wróciła z treningu z ulepszoną umiejętnością. Nie wiem, jak ci słońce podnieść zabawę. Idź z nią porozmawiaj trochę. Nie wiem, kim pani jest. Fanatyczka ekologii. Dobra. Czwarty poziom wytrzymałości. Opieka nad koniem, choć jej wyszczotkuj sierść. Tą babką już nie gadaj. Czekamy, aż Joker wróci. Yy, dobra, działania. O, sprzedać już sześćset jest ważna, warta. Yy, na pewno tego nie przyjazne. Zachęć do kontaktu z konie Salt. Zobaczymy, czy to będzie możliwe. Jest! Joker wrócił z ulepszoną umiejętnością. Brawo, Joker. Dajemy mu koniecznie, wyczyścimy mu kopyta, bo idziemy jeszcze. No mamy gumową piłkę. Rozmawiaj. Mm. I opieka nad koniem, wyszczotkuj sierść. Dobra, i wiesz co? I wybierzesz się na konkurs oczywiście. Ech, I nie tutaj, tylko Joker. Ech, tutaj już mamy złoto. Skoki dalej jeszcze nie możemy, ale chciałabym poprawić tu to srebro. Zobaczymy, czy nam się uda. Dawaj, kochany. Tak, możemy zostać Jupiter najlepszymi przyjaciółmi. Jest skazitelna reputacja. No i świetnie. I poszliśmy na konkurs. Okej. Jest złoty medal. No i bardzo dobrze. Zrelaksowany koń to zwycięski koń. Pięknie, Bruce. Yy, dobra. Jaką ty masz umiejętność, żebyś ją mógł... O, wychowawcze, to rozwiniesz dzisiaj, bo jeździectwo to raczej jeszcze ci dużo brakuje. Dobra. Yy, będziemy teraz podróżowali. Zanim jednak wrócimy jeszcze do domu, postanowiłam wreszcie po raz pierwszy wybrać się razem z Bruce'em do tej groty strachu, którą tu możemy zwiedzać. Jest to oczywiście coś, co y, będzie się robiło bardzo, bardzo długo z tego co wiem, ale specjalnie nie oglądałam żadnych filmików, które... Po... Ale tu się pięknie jedzie. O, matko!
Cudnie. E, nie oglądałam żadnych filmików, e, które pokazują nam, jak to przechodzić, bo chciałabym sobie popróbować sama. Zsiądź z Jokera, kochany. Dobra. No i dobrze, zobaczymy. Spróbujemy sobie eksplorować grotę strachu. Sto razy można zwiedzać tę jaskinię. E, jakoś strasznie długo. No dobra, Bruce, zobaczymy, co tam może być. Za dużo razy tutaj dzisiaj nie podchodzimy. O, Joker widzę podszedł. Będzie sobie tu drzemał. Jest wiszący nietoperz. Gdy Bruce wychodzi na otwartą przestrzeń, dostrzega zwisającego z sufitu ogromnego nietoperza, który zdaje się przywoływać go do siebie, by wyzwać Sima na pojedynek w jak najdłuższym zwisaniu do góry nogami. Bruce bierze głęboki wdech i podejmuje się wyzwania. Nietoperz punkty zdrowia siedem, Bruce punkty zdrowia trzydzieści. No dobra, atak, no. Bruce pokonał istotę, która najwyraźniej coś upuściła. Dobra, znajdujemy. Jeden gnom ściśle biznesowy? No tak, mamy gnoma. Dobra, jeszcze chwilkę sobie pozwiedzamy. Zastanawiam się, jak tu można to przerwać. Z ciemności wyłania się szkielet, trzymający w dłoni kościany mikrofon i zaczyna rymować. Bruce zostaje wezwany na rapową bitwę. E, no dobrze, zwiedzanie jaskini. Szansa na atak. Bruce pokonał istotę. I kostkę przyszłości znaleźliśmy. Nie chcę kostki przyszłości, co tu, gdzie ona jest. Od razu ją sprzedaję, bo ja nie lubię kostek. Chociaż może tu była potrzebna. No trudno. Olbrzymi, wywijający chołupce pająk. Poziom pierwszy. Bruce przekracza próg wiodących do jaskini drzwi oblepionych jedwabistą nicią. W ciemności błyska ośmioro oczu i wtem z cienia wyłania się olbrzymi pająk. Ma cztery pary odnóży, które obleczono w pomarańczowe tenisówki. Istota wywija nimi na prawo i lewo, wykonując jakiegoś rodzaju taniec połamaniec. I spoglądając wyczekująco na przybysza, Bruce otrzymuje wyzwanie na pojedynek taneczny. No atak, dobra. piętnaście simoleonów, oto teraz żeśmy zaszaleli. I jest mocarny niedźwiedź. Klucząc w mrocznej, złowrogiej pieczarze, Bruce słyszy gdzieś w pobliżu głośny ryk. Gdy się odwraca, jego oczom ukazuje się kolosalny, mocarny niedźwiedź z obnażonymi pazurami. Zwierzę prycha i wyciąga łapę, wyzywając domorosłego speleologa na pojedynek w siłowaniu się na rękę.
W jaskini są drzwi, na których widnieje jakiś napis. Powiedz B i wejdź. Cóż to może oznaczać? Spróbuj je otworzyć. Ale uruchamia pułapkę i ledwo uchodzi z życiem. Jak dostać się do środka? B. Musimy mieć chyba owieczkę. Dobra. To jest najwyższy czas, żeby wracać do domu. Wielka ucieczka z groty strachu. E, więc e, wracamy. Ale najpierw byśmy może sobie przyjechali. Dobra, dosiądź naszego Jokera. Dosiądź. Świetnie. I już gdzie my zostawiliśmy naszą Szaj? Jest tutaj. Czy już jest jej lepiej? Tak, widzę, że się tutaj musiała bawić. Przygalopujmy tutaj. Jedziemy. Dobra, i kochani, wracamy do domu. Dobra, wróciliśmy do domu. Dzieciaki wróciły ze żłobka. Jak one się czują? Hmm, całkiem źle, całkiem dobrze. Chodź tutaj, kochany. I ty też tutaj podejdź, słoneczko. Dobra, Brusiu, chodź tutaj. A, musisz siąść z konia, słońce. Yy, dobra, zsiądź. Tak, przyjaźnimy się z Sienna Stajen. Dobrze to zauważyłaś. I wiesz co, może byśmy tutaj coś yy, z naszym maluchem, więcej opcji. A gdzie jest przyjazne? Może musimy, dobra. No o tu podejdź, podejdź, podejdź. Yy, dobra. Jest przyjazne. Może aktywność, pobaw się. A my zobaczymy, jak Hailey z umiejętnościami, wyobraźnia, komunikacja, wszystko prawie. Czy ty możesz, Hailey, pójść pogadać? O, idź rozmawiaj. I więcej opcji przyjazne to tylko rozmawianie. Dobra. A wy co tak stoicie? Jeszcze raz. Więcej opcji, przyjazne, aktywność, baw się. No. I teraz się będziecie bawić. I super. A ty sobie gadasz z naszą szaj. Oj, czegoś się... Czwarty poziom umiejętności wychowawczych, brawo. Jokerze, czego ty się przestraszyłeś? Dobra, wy się bawcie. Szkoda, że maluchy nie mogą pogłaskać konika. Jeszcze sobie możesz porozmawiać. Co tu jeszcze masz? Rozmowa, dobrze. Mm, ale to też super. Nawet zwykła rozmowa super y, o, wygląda. I myślę sobie, zaraz spróbujemy uspokoić Jokera. Mm, tu zbierzemy, kupa jest na wagę złota, dobra. Yy, okej.
O, Hailey i Shai się przyjaźnią. No i pięknie. I Joker sam do nas idzie. I bardzo dobrze. Uspokój go. Mm, spokojnie. Co się stało? Czego się przestraszyłeś, Jokerze? No, powiedz, co się stało? Spłoszył się. Mhm. To jeszcze go uspokój i bardzo proszę, poszepcz do niego i przytul. Miejmy nadzieję, że to pomoże. No i pięknie. I ja myślę, że sobie byśmy teraz, ale to może nie stąd, tylko stąd, zadzwonili do Tajen i zaprosili ją do nas. Dobra. Tajen zaraz tu będzie. Dobrze, kochani, o, nawet już jest. I super, bardzo dobrze, chodź się z nią przywitać. E, zaraz zobaczymy, jak ty możesz tutaj czułość. Jest, obejmij. Chodź ją objąć. Dobra. No i pięknie zdobyto odczucie. Wiesz co, wspaniale było spędzać czas z tobą. Będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. Nie mam co do tego wątpliwości. No i bardzo się cieszę, że dostaliście takie odczucie. Może jeszcze pogawędka, poentuzjazmuj się swoimi dziećmi. Dobrze, kochani. Oni sobie tutaj będą spędzać razem czas, a ja Was zapraszam na krótką cutscenkę. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!
Drive the same road every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both grow from the same sorrow. If we both know we'll be together tomorrow. I can be like a tree in the wind. Same old roots, but I can bend. Turning to understand and sway together. Now it's almost like a dance, the rendering of stubbornness, and it just cuts us deeper through the longer I'm away from you. Yeah, we fight good, we make love better if we both know we'll be together forever. I can be like the tree in the wind, same old roots, but I can bend, learning to understand and sway together. Nothing worth having comes easy, baby. Nothing worth having comes easy, baby. Nothing worth having comes easy, baby. Yeah, we fight good, we make love If we both know we'll be together forever, we can be like the trees in the wind. Same old roots, but we can bend, learning to understand and sway together. We can be like the trees in the wind, same old roots, but we can bend, learning to understand and sway together till the end. Mm. Mm.